Cześć, dzisiaj chciałbym przedstawić Wam kostki, które kupiłem w przeciągu ostatnich 2 miesięcy w internetowym sklepie popbuying.com. Sklep ten umiejscowiony jest w Hongkongu, więc na wysyłkę trzeba czekać 2-3 tygodnie. Z tym, że warto, ponieważ jest ona darmowa. Więc po 3 tygodniach mamy przesyłkę, za którą płacimy tylko tyle, ile kosztowały kostki. Zacznę może od przedstawienia znanej chyba wszystkim kostki Shengen typ F2. Kostka, jeśli chodzi o parametry techniczne, jest bardzo dobra. Płynne, szybkie ruchy można na niej wykonywać. Aczkolwiek naklejki, no, nie oszukujmy, są beznadziejne. Tutaj widać na przykład już na niebieskim mam całkowicie podrapane. Na zielonym też to jest widoczne. A kostką wcale nie kręciłem jakoś agresywnie, drapiąc paznokciami po tym. Od zwykłego użytkowania, takiego jak położenie tego na stole, jak kostka się poślizgnie na tym trochę, to już naklejki się drapią i jeśli chodzi ogólnie jeszcze o budowę, to różni się to trochę od krawędzi w zwykłym Rubik's Com na przykład. To jest taka standardowa budowa klocka, to jest właśnie we w dwójce. No, kostka jest bardzo dobra, z tym, że właśnie naklejki wypadałoby wymienić na jakieś lepszej jakości. Następną kostką, którą zamówiłem, jest kostka 2x2 Lanlana. Według mnie o wiele lepsza od Eastshina. Różni się w budowie technicznej ogólnie tym, że posiada śruby do regulacji, przez co możemy ją tak wyregulować, że będzie pięknie ścinała nam rogi. I ruchy będą na niej bardzo płynne, czego na swoim Eastshinie nigdy nie osiągnąłem, który właśnie nie posiada tego. Z tym, że jest taki jeden mankament, że jak śruby są za luźno przykręcone, to z kostki może wypadać nam taki element, który jest między w zasadzie krawędziami. Teraz pokażę może na Eastshinie swoim, w którym łamałem haczyk, na którym się to trzyma i mogę teraz bez problemu wyjąć krawędź. Już pokazuję. Tutaj. O, właśnie tutaj jest taka zaślepka. I ona jak wypadnie, to trzeba wtedy rozbierać kostkę, włożyć to i no grozi to urwaniem tego haczyka, tak jak ja miałem w Eastshinie. I przez to kostka, no może nam czasami wypadać krawędź. Jeszcze różni się kolorystyką, bo zamiast pomarańczowego mamy fioletowy. To tyle jeśli chodzi o Lanlana. Następną kostką jest Super Floppy Cube, także Lanlan, z tego co się orientuję, w czarnej wersji plastiku. Są jeszcze białe. Kostka wygląda ładnie, aczkolwiek także ma jedną wadę, są nią naklejki wewnętrzne, które po prostu przez to, że ocierają się o to zewnętrzne elementy, Tutaj po prostu te naklejki się zdrapują i no efekt jest tego taki, że potem nieestetycznie to wygląda i ciężej się jeszcze przez to kręci. Różni się ona tym od zwykłej Floppy Cube, że jest zmiennokształtna. To znaczy zwykła Floppy Cube, jak obrócimy w ten sposób ścianę, nazwijmy to tak, to te elementy się blokują. Tutaj nie, tutaj możemy zrobić tak i ona zmieni nam kształt. Jest przez to ciekawsza w układaniu i stanowi potem większe wyzwanie trochę, choć i tak jest prosta. Dalej. Kolejną kostką jest 3x3x2 Kujota. Kostka, nie zauważyłem żadnych większych wad. Przeszkadzać może tylko to, że bardzo luźno kręcą się te ściany. Czasami da się obrócić o 360 stopni jednym szarpnięciem palca. No tak to ogólnie właśnie kostka chodzi luźno i jakichś większych wad nie zauważyłem. Dalej. <clears throat> Kostka lustrzana Mirror Cube. Nie mam pojęcia jakiej firmy, aczkolwiek o wiele lepsza od Rubik's.com. Też robią taką kostkę, ale tamta chodzi masakrycznie ciężko, tutaj bardzo płynne ruchy. Można spokojnie kręcić palcami. Kostka ma tylko taką wadę, że czasami środki ułożą się pod innym kątem, o tak jak tutaj mamy, niż reszta klocków i przez to inny odcień pod kątem widać. A tak to kostka bardzo przyjemna w układaniu, o niebo lepsza od tej Rubiksowej. Dalej. Kupiłem także Pyraminxa Kujota. Też dobra kostka. Wad nie zauważyłem. Przy przekręcaniu słychać takie charakterystyczne kliknięcie, które jest spowodowane tym, że są tutaj takie metalowe kulki, które powodują, że blokuje się ta warstwa na tych przerwach między klockami właśnie o te kulki. Nie wiem, czemu to ma służyć, tak Kujot zrobił. I ostatnią kostką, którą zamówiłem, jest MF8 Megaminx, kostka dwunastościenna, w wersji ze zwykłymi naklejkami, nie z plastikowymi płytkami. Taka mi się bardziej podoba. Więc tak, po wyjęciu z folii, bo była zafoliowana bez żadnego pudełka, po odfoliowaniu jej musiałem ją nasmarować i troszkę poluźniłem śruby. Dzięki temu kostka rzeczywiście teraz ładnie chodzi. Smarowanie obowiązkowe według mnie.
Dodam, że tych kostek nie smarowałem w ogóle. Mirror też bez smarowania chodzi pięknie. I jeśli chodzi o tego Megaminxa, to jest w zasadzie tyle. No, trzeba go nasmarować i... A miałem jeszcze taki problem, że tutaj jedna naklejka mi się przesunęła. Musiałem ją przekleić z powrotem. I no kwestia taka, że do układu Megaminxa trzeba się przyzwyczaić trochę do płaszczyzn. Jeśli chodzi o te kostki, to tyle. Uważam, że właśnie w Lanlanie tym 3x3x1 trzeba coś pokombinować z tymi naklejkami. I obowiązkowo też trzeba zmienić naklejki w F2, ponieważ no takie jakie są, to troszkę tandetnie pod tym względem, bo tak jak kostka jest genialna pod względem technicznym, tak naklejki no już nie za bardzo. Szybko się niszczą. To tyle. Ogólnie wszystkie te kostki polecam, ponieważ no, są bardzo dobre. Linki mogę podać w opisie do poszczególnych modeli. Jeśli chodzi o te kostki, to tyle. Pozdrawiam. Jak chcecie wiedzieć o nich jakieś jeszcze konkretne pytania, to piszcie w komentarzach.